Na, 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 na. Rysiu, a co ty tu robisz? Chcesz iść kolbę? Kolbę? Rysiu.
Jak on tam wszedł?
Rysiu, jak ty to wszedłeś? Może, że o tu? A jak ty wyjdziesz? No jak ty wyjdziesz? A jak ty zejdziesz? Rysiu! Rysiu! Jak ty zejdziesz?
O, jak on zejdzie teraz?
Rysiu, jak ty zejdziesz?
Żeby nie spadł.
No, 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 jak ty zejdziesz? No jak ty zejdziesz?
Tak jak wszedł tam.
Może wszedł tu, tu na kołowrotek się powspinał o tu, potem na kołowrotek, albo tak, potem co? Aha, jak ty tam?
Jak zszedł? Pokaż. Bo ja nie spojrzałam akurat.
No, no, Rysiu.